Hejka, nie wiem, kto mi powiedział ten pomysł na film, ale to chyba był mój brat. Będę oceniać okładki książek. Tak, okładki i niektórych zawartość, bo jedna jest taka bez w ogóle tytułu, napisów czy czegokolwiek. Na pierwszy rzut idzie taka książeczka. Dokładnie sama okładka, bo jest bardzo, bardzo stara. Zobaczcie, w środku tylko została jedna strona końcowa. Reszta gdzieś się zapodziała. To jest kruk Odyna, jeśli się nie mylę. Nie wiem, nie widzę, to jest do Was wszystko. Taki pan wiking, tu ma tarczę i za sobą łódkę. Jak mi się podoba, dodaję okejkę, a jak nie, to niestety nie mogę dać okejki. Ale tej książkę daję okejkę. Okej. Kolejna książka to polecimy z tą. Właśnie ta. To ma tylko taki rysunek. To też ma taki mały rysunek i cena złoty 45. Tak, to jest książka, ja ją oceniam na, no, może wiem, zawartość ocenimy. Tu ma zdjęcia, bardzo fajnie, że ma zdjęcia. Co jakiś czas pewnie ma te zdjęcia. O, tu ma taki notatnik. Wracamy do kraju, już pierwsza, coś takiego. Nie będę czytać, bo jest wszystko na mnie do nogami, ale za obrazki te notatniki daję okejkę. Tu jest zakładka jakoś. O, tu nie ma książki. To może teraz polecimy z prawej strony. Dla mnie prawej, dla Was może lewej. To jest taka książka Złote Miasto. Może czytaliście, może i nie. Ja ją chyba czytałam. Bardzo fajna książka, polecam. No, ale tutaj połowa jednak też wypadła, ale jest, nie zgubiła się. Lub w ogóle inna książka już. Nie wiem, czekajcie. Tak, 170, 100, już tu mam 75. No i mu te kilka jednak stron odpadło, jednak się zgubiło te 5 stron. Ale bez tych 5 stron można się połapać, o co chodzi.
To jest trzecia książka, jej też daję również okejkę. Okej, to może polecimy z prawej lub z lewej dla was strony. Tutaj mamy taką książkę Piękny ogród i jakaś szkoła. Tu mamy 45 lat szkoły rolniczej w Reszlu. Bardzo ładna książka. Tutaj tylko jakby te drzewo się dało usunąć, to bym je usunęła, jednak żeby cały budynek był tutaj widoczny. Mamy tu ładne kwiatki i z tyłu też mamy kwiatki. Ja myślę, że ktoś je sam rysował, bo one są dokładnie pokolorowane. Chyba farbami narysowane też są niezbyt ładnie, ale właśnie mi się takie samodzielne okładki podobają. Dobra, lecimy z kolejną książką. To może to jest ta książka ze samego środka Robin Kruse, chyba tak. Tutaj mamy taki piękny rysunek. Piękny rysunek. Widać, że jest robiony komputerowo. No wtedy jest ładniej, ale na takie żywe kolory i tutaj własnoręcznie mi się bardziej podoba. Z tyłu jest takie... O, w ogóle tu jest napisane szkoła podstawowa klasa szósta. Chyba tak. Już się, zobaczcie, ona oderywa tutaj ze stronami, ale jej również daję okejkę. I na sam koniec największa książka. Jest to taka książka Julie Cooper, Pandora. Oczywiście, zobaczcie, tu mamy takie. Gruba, bardzo gruba książka. Z tyłu jest cała czerwona, a tutaj też jest bardzo kolorowa z pędzlami i z jakąś kobietą. Julie, chyba to jest Julie Cooper. Właśnie, ale ja nie wiem, bardzo podoba mi się ta okładka, również jej daję okejkę. To już były wszystkie książeczki, które dla Was miałam przygotowane. Jak chcecie drugą część właśnie takiej zabawy z mojej strony, to dajcie znać w komentarzu. Na pewno coś się da z tym zrobić, żebym oczywiście nagrała drugą część. Oczywiście jak Wam się to podobało, to też zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole, zadzwońcie dzwoneczkiem i napiszcie komentarz, czy też wszystkim daliście okejkę, tak jak ja. A jak nie, to napiszcie nie, ja tej książce dałem minusa na przykład. Napiszcie numerki od 1 do 6 i czy daliście wszystkim okejkę, czy wam się podobają te okładki. Oczywiście też łapcie łapki w górę, subskrypcję, dzwoneczcie dzwoneczkiem. I mam nadzieję, że taki filmik wam się spodobał, bo to jest taki inny filmik na moim kanale, bo zawsze zazwyczaj to były gry jakieś na telefon. No, coś takiego było. A teraz właśnie chciałam nagrać coś takiego z książkami. Tu wam powiem, która od 1 była. Ta książeczka była pierwsza, ta była druga, ta była trzecia, ta czwarta, ta piąta, ta szósta, największa. To wszystkie książki mi się najbardziej podobała. Oczywiście ta była jest taka kolorowa, ale też ta mi się bardzo podobała, bo jest taka własnoręcznie narysowana. Więc tak, to było 6 książek dla Was. Jak chcecie drugą część, łapkę w górę, napiszcie komentarz i subskrypcja. I oczywiście nie zapomnijcie zadzwonić dzwoneczkiem. Wiem, że już o tym mówiłam, ale ja lubię się powtarzać. I oczywiście nie zapomnijcie też wpaść na mojego brata kanał Super Sajmon, bo on coś nagrał takiego innego ze mną, że ja mu dawałam po prostu stare książki i on to oceniał, ale w sumie też możecie to zobaczyć. Wpadnijcie na jego kanał, zostawcie tam subskrypcję, łapkę w górę pod jego filmikami. On ma więcej filmów, bo ma duży kanał. No i co? I do zobaczenia! Może jutro nagram dla Was drugą część i też jutro ją wrzucę. Więc do zobaczenia. Pa, pa! Buziaki dla Was. A i oczywiście pozdrawiam wszystkich moich widzów. Pa, pa!